Wpadnie to do siatki, wpadnie, wpadnie, gol! Koniec meczu! Oczywiście jeszcze będą prawie 24 sekundy. Jak wytrawny snookerzysta o bandę zagrał Hannu Kur. Hokeiści na lodzie KH Energa znów nie znaleźli sposobu na odczynienie klątwy. Od 20 lat nie są w stanie przejść w playoffach, jeśli oczywiście w nich grają przez pierwszą rundę. Tak samo było w sezonie 2024-2025. Choć ambicje i chęci sięgały znacznie dalej. Nic więc dziwnego, że po szóstym spotkaniu z serii z JKH GKS-em Jastrzębie, przegranym na Tortorze 3-5 i oznaczającym odpadnięcie z rozgrywek, w drużynie było wielkie rozgoryczenie i wielki smutek.
Dużo rozczarowania, tym bardziej, że obiecywałem kibicom jakiś medal w tym sezonie. I to dla mnie osobiście to jest duża ból i tym bardziej, że z Jastrzębiem, którego no wielu z nas, nie powiem, że nienawidzi, ale mają taką sportową złość na nich. Tym bardziej, że chłopaki z kadry też są, które chcieli pokazać swoje umiejętności no i tak ogólnie ja tam grałem i dużo osób, które mieli naprawdę tą złość i po meczu w szatni z 10 minut była totalna cisza. Trzeba było to przeżyć i dla nas to był strzał w serducho.
Swars. Nie zdecydował się na uderzenie. Swars blisko niego Rac. Fiodorow. Fiodorow do Embricha. Gol! 2-1. Jak po sznureczku wędrował krążek od Swarsa do Fiodorowsa.
Nobody in this team or in this club expects us to not get to the semifinal because that was our mentally.
Myślę, że nikt w drużynie czy nawet w całym klubie nie sądził, że się nie dostaniemy do półfinału. Byliśmy przygotowani na awans pod każdym względem, także mentalnym. Ale jednak czegoś zabrakło, by wyeliminować JKH GKS Jastrzębie.
Dokładnie, zabrakło i nie powiem, że to jest doświadczenie, bo to już mamy. Myślę, że co po niektórym z nas zabrakło w pewnych momentach tego spokoju wewnętrznego, żeby się nie podpalać, tak jak było to w pierwszym meczu w Jastrzębiu, gdzie wygrywaliśmy 1-0. Pierwsza kara, czy przepraszam, dwie kary na raz, tak, jedno pięciominutowa, druga dwuminutowa i dostajemy bramkę na 1-1. Potem dostajemy drugą w tej pięciominutowym osłabieniu, więc pierwszy mecz, można powiedzieć, że wtedy się dla nas zakończył trochę mentalnie, bo urośliśmy po tym golu, a potem zeszliśmy bardzo szybko na ziemię. Drugi mecz Ciężko mi skomentować przez decyzje sędziowskie, które tam zapadały, więc no to też był do wygrania. Potem przyjechaliśmy do nas, gdzie zagraliśmy znowu dwa dobre mecze, wygraliśmy je. Pojechaliśmy tam. Ja nie chcę się już doszukiwać błędów sędziowskich ani niczego takiego, bo to było, minęło, już też ta złość przeszła, tak? No ale jednak trochę wpłynął ten nieuznany gol, który potem został wszędzie w internecie uznany, a to był gol na 3-2, na 11 minut do końca, więc no coś było nie po naszej stronie, jednak to szczęście, które czasami jest potrzebne, nie jest jednak z nami.
Teraz przed nalewajką znalazł się Baszyrow. Baszyrow wzięty w kleszcze przez rywala, ale nic się nie dzieje. Nie ma sygnalizacji kary. Worona czy Ronkainen? Szybszy Worona, przewrócony przez Ronkainena.
Nobody can say, oh, sorry, without luck I won't win this.
Ale oczywiście nikt nie może powiedzieć, że przegraliśmy z nimi tylko przez brak szczęścia.
Yes, maybe they worked harder, maybe we didn't do everything that we can, but how I saw it, we did good job, but something we need to change to make better results next seasons.
Może było tak, że oni jednak bardziej się starali od nas, a my nie daliśmy od siebie tyle, ile mogliśmy. Jednak według mnie zrobiliśmy naprawdę kawał dobrej roboty i potrzeba naprawdę niewiele, by w następnym sezonie było lepiej. Na pewno istotną rolę w sześciomeczowej serii KH Energa z JKH GKS-em odegrała skuteczność. Jastrzębianie zdobyli 21 bramek, w tym 3 do pustej siatki i aż 8 w grze w przewadze. Torunianie strzelili tylko 11 goli, z czego 3 w przewadze i 2 w końcówkach meczów, gdy grali bez bramkarza, a z dodatkowym napastnikiem.
No myślę, że w playoffie na pewno głównym czynnikiem jest to, jak się rozgrywa przewagi i jak się broni osłabienia, bo gdzieś tam na pewno, zresztą od początku sezonu może gdzieś tam przez moment te przewagi nam funkcjonowały, później jednak znowu było ciężko z tymi przewagami. No i jak się nie strzela na tyle przewag gola, to ciężko wygrać w tym playoffie, a co do osłabień chyba też mieliśmy jedne, nie pamiętam kiedy tak bardzo niski procent osłabień mieliśmy wybronionych.
Bardzo dobrze w destrukcji w tym fragmencie meczu radzą sobie gospodarze. Arak! Arak gol! Cudowne trafienie w samo okienko bramki Linusa Lundina i na dwa gole uciekają Torunianie.
We had a good team this season. We got like good chances to get to the semifinals, but like something didn't work out in the power play, for example, or PK.
Mieliśmy naprawdę dobry zespół w tym sezonie i oczywiście wielkie nadzieje i szanse na awans do półfinału. Coś jednak nie zagrało, jak na przykład gry w przewadze czy osłabieniu, bo w grze 5 na 5 uważam, że byliśmy lepsi od Jastrzębia, ale te momenty gry w formacjach specjalnych mieliśmy zdecydowanie gorsze.
And I think we were better in the 5-on-5 game against Jastrzębie, but just these special situations we had weak.
KH Energa w sezonie 2024-2025 tworzyli zawodnicy ze Szwecji, Finlandii, Estonii, Ukrainy, Japonii, Kazachstanu, Łotwy i Białorusi oraz oczywiście z Polski i z Torunia. I była to naprawdę prawdziwa drużyna na lodzie w czasie treningów i meczów i także poza lodem.
Wszyscy chłopacy jakoś tak jakby razem się dogadywaliśmy. Było to może też stworzone nie że zmianami tutaj u góry, ale zmianami wszędzie dookoła nas, tak? Wszystko się zmieniło. Nasze podejście też trochę się zmieniło. I no po prostu chłopacy byli bardzo w porządku. I myślę też to, że mieliśmy ten komfort tego, że mieliśmy sprzęt zapewniony i wszystko lepiej niż w poprzednich latach, więc nie było narzekania, nie szukaliśmy błędów w niczym innym, tylko sami opieraliśmy się na sobie, wiedzieliśmy, że my możemy to zrobić, a nie nikt tego nie zrobi za nas.
About our team on this season, how we signed the import players and that
Jeśli chodzi o zespół i zawodników zagranicznych, jakich udało się zakontraktować na ten sezon, to nie zmieniłbym chyba nic.
I don't want to change anything. I only keep the Vähätalo.
No może poza tym, że zostawiłbym Vähätalo. Uważam, że w play-offach byłby bardzo dla nas pożyteczny i byłby ważnym zawodnikiem, ale ktoś inny podjął decyzję i trzeba było się rozstać.
But it's because in the playoffs he would be the really important player for us. But it's somebody else make the decision that he's out, and then but it's anyway it's I'm happy what kind of team we get on this season and how we played.
Jestem bardzo zadowolony z tego, jaki zespół udało nam się w tym sezonie zbudować i z tego, jak graliśmy.
It was super, and coach and team.
Było naprawdę super.
I have very good relationship with everyone, with young guys, with Polish guys, with other legionnaires.
I trener, i drużyna. Miałem bardzo dobre relacje ze wszystkimi. Z młodymi zawodnikami, z Polakami, z obcokrajowcami.
So it was really fine for me.
W szatni było naprawdę świetnie. Szkoda tylko, że nie udało się wygrać czegoś, bo to przecież było naszym celem.
And because of it, the most was important to win something. And it was hard first days to understand that we won't get practice or game tomorrow.
Pierwsze dni po zakończeniu rywalizacji były bardzo ciężkie. Trudno było zrozumieć, że już nie ma wspólnego treningu, że nie będzie już meczów.
First days, it was like first season, psychology was so hard that you cannot in the head understand that you're done.
I trzeba było przestawić się mentalnie na to, że już jest dla nas po sezonie.
Przez cały sezon czuliśmy to. Wiadomo, czasami gdzieś coś brakowało, ale czuliśmy, że mamy drużynę i mamy trenera, powiem tak, że powiem i kolektyw. I to było przez cały sezon czuć i to właśnie pomagało.
Ale zachowuje czyste konto czeski bramkarz. 2-0, Zagłębie Sosnowiec wygrywa. Torunianie potrzebowali jednak trochę czasu, by ich gra weszła na właściwe tory. W pierwszej rundzie wygrali tylko 2 mecze, w drugiej 4. Ale potem, w połowie listopada, przyszła fantastyczna seria 13 kolejnych spotkań, w których punktowali.
Drużyna w tym sezonie była bardzo mocna na poziom tej ligi. Moglibyśmy walczyć z każdym. Trochę uważam, że brakowałoby nam do walki o mistrzostwo, bo no, uważam, że resursy innych drużyn były większe, ale tak na moje moglibyśmy na spokojnie zagrać w półfinale i o coś tam powalczyć. I naprawdę, jakby nie te kontuzje, nie te, nawet ta sytuacja z Antonem w ostatnim meczu, to mogło się inaczej poukładać. A też nie zapominamy o kontuzjach na początku sezonu, kiedy my przez pierwszą rundę zrobili ileś 9 punktów albo coś takiego. I to wtedy właśnie może było zdecydowane, że nie zagramy w domu pierwsze dwa mecze, tylko na wyjeździe.
Beginning of the season, it's a lot of injuries,
Już od początku sezonu zmagaliśmy się z wieloma kontuzjami u zawodników.
7 imports out, and
Jeśli dobrze pamiętam, 7 obcokrajowców miało w tym okresie problemy z mniejszymi czy większymi urazami.
after that coming the lot of all kind of virus to the locker room, and it's a lot of flu, and then again a little bit there's more injuries, and it's all the time.
Nie graliśmy więc w optymalnym składzie. Potem przyszła pora roku, w której nie trudno o choroby, a jak już w szatni pojawił się raz wirus, to nie chciał z niej wyjść.
It's I couldn't make any plans like before the 48 hours.
Chorowali kolejni zawodnicy i jakby tego było mało, znów były kontuzje. Tak naprawdę nie wiedzieliśmy, na czym stoimy i trudno było robić jakieś plany na więcej jak 48 godzin, bo nie wiadomo było, czy za moment nie wypadnie ze składu ktoś jeszcze.
So it's the game, it's who play and whatever, because we never know what happened.
Wiadomo, że nie ma drużyny na świecie, która gra cały czas na jednym poziomie, jest to niewykonalne, no bo sami mamy wzloty i upadki form, każdy z nas pojedynczo. Natomiast jeżeli chodzi o ten sezon, no to słabo zaczęliśmy. Nie powiem, że słabo skończyliśmy, bo graliśmy dobrze cały playoff. Jednak nie podtrzymaliśmy tej formy, którą mieliśmy w połowie i w końcu sezonu zasadniczego, tak, w końcówce. Zabrakło właśnie tej odpowiedzialności, tego, co przez chwilę graliśmy, co dawało bardzo dobre skutki.
Osamotniony w tej akcji Torunianin teraz nadciąga Syty. Baszyrow, Baszyrow, Syty, gol! Gol! W sezonie zasadniczym Torunianie wygrali 21 meczów, strzelili 132 gole, stracili 114. Zdobyli 64 punkty i do play-off przystąpili z piątej pozycji.
W pierwszej rundzie trafili na JKH GKS, którego w 5 poprzednich spotkaniach nie pokonali ani razu. Z tym samym rywalem zmierzyli się w ćwierćfinale przed rokiem. I tak jak wówczas przegrali serię 2-4, kończąc rywalizację porażką na Tortorze.
First season, the playoffs, 2-0. It was the good start, but it's after that it was the tight games, but we lost all the time, and it's I think it on this season the playoffs.
W pierwszym sezonie prowadziliśmy w playoffach 2-0, w drugim przegraliśmy dwa pierwsze mecze, ale i w jednym, i w drugim efekt był ten sam.
The first game was the first two games, but it's like first game it was a little bit maybe 5-1.
Odpadaliśmy.
It's not the true what kind of game.
W tym sezonie w playoffach zaczęło się od porażki 1-5.
It's really physical, without
To nie jest wynik, który do końca odzwierciedla to, co działo się na lodzie.
no penalties, not so many,
To był twardy fizyczny mecz z obustronnymi karami.
but like second one
Drugi wyjazdowy mecz, choć przegrany, to jednak uważam, że był nasz.
was for sure in our games, and then third and fourth was our games.
Podobnie jak spotkania trzecie i czwarte, te rozgrywane u nas. Były nasze i wygraliśmy je. Piąty mecz też był dla nas niezły. Zaważyły głupie błędy, o których wiedzieliśmy, że musimy się ich wystrzegać, jednak przytrafiły się i przeciwnicy je wykorzystali.
Fifth games, it's more or less in our games too, but it's we did really stupid mistakes in there, and that, but it's
No i szósty mecz i związany z nim cały szereg niefortunnych zdarzeń.
sorry, it's 6 games, but it's but anyway, it's of course
Sytuacja z Antonem, który poważnie rozchorował się i nie był w stanie zagrać. Pakkola też nie zagrał z powodu choroby.
we lost again 2-4, but it's
Kilku innych również zmagało się z problemami zdrowotnymi.
on this season I think it's what happened before the 6 games that Anton suddenly was sick, and the Paakkola was sick, and this is our guys, there is a lot of flu and these kind of things.
Uważam, że to miało jednak wpływ na to, co się wydarzyło na lodzie. Graliśmy dobrze, nawet prowadziliśmy, ale przegraliśmy. Znów przegraliśmy u siebie szósty mecz i znów przegraliśmy całą serię 2-4, chociaż oczywiście trudno porównywać obie te serie, tą z poprzedniego sezonu i z obecnego, bo działy się w nich inne rzeczy i inne historie.
It's maybe changed a little bit, and it's how we play anyway here. And was a good game, but we lost, and that's hard to say.
Na pewno jednak można porównać efekty, bo są po prostu takie same.
It's maybe totally different series on this season, but same result.
Przed decydującym, jak się później okazało, szóstym spotkaniem problemy zdrowotne dopadły podstawowego bramkarza KH Energa Antona Svenssona.
I felt it like on the night before, a little bit dizzy, you can say. I wake up and it was something wrong with my stomach. I walked to arena and feel like, should I really go or should I go home?
W nocy, która poprzedzała mecz, poczułem się źle. Kręciło mi się w głowie, a gdy rano się obudziłem, coś niedobrego działo się w moim żołądku.
But I went here and it feels not so okay, but I did the morning skate and prepare myself like I always do for every game.
Idąc na trening, zastanawiałem się, czy nie zawrócić, ale poszedłem na trening i choć nie czułem się dobrze, wziąłem udział w porannym rozruchu.
And I'm now on home and there was totally something wrong with my And how I felt.
I przygotowywałem się w normalny sposób do meczu, tak jak to zawsze robię.
So I went to sleep and text Juha like, this is not so good, but I'm going to sleep and see what's happened after these 2 hours, because I always do 2 hours pre-game nap.
Po powrocie do domu mój stan się jeszcze pogorszył. Położyłem się spać, ale wcześniej wysłałem wiadomość trenerowi, że jest ze mną źle, ale zobaczymy, jak się będę czuł po drzemce. To też mój rytuał przedmeczowy, dwugodzinna drzemka.
But after like 30 minutes, I wake up and all my lunch is gone and everything else.
Ale po pół godzinie w moim brzuchu wybuchła rewolucja. Zamiast spania były ciągłe wizyty w toalecie.
And I probably went to toilet too many times already.
Wziąłem lekarstwa, licząc na poprawę, ale ona nie przyszła.
So I was totally out.
Byłem totalnie odcięty od normalnego funkcjonowania przez następne 2 dni.
And then I get some medication for see if it's getting better.
Potem przyszła lekka poprawa, a po niej nawrót dolegliwości i znów przez 2 dni prawie nic nie jadłem.
But no, I was out for 2 days. I felt better, grabbed something to eat again, but then I was out again 2 days. So I haven't eaten so much these days.
Hannu Kuru kontra Svensson. Svensson broni! Toruń wygrywa!
Oczywiście nie ma pewności, czy z Antonem Svenssonem w bramce Torunianie pokonaliby JKH GKS i przedłużyli swe szanse na awans do półfinału. I już się nie dowiemy. Liczy się efekt końcowy, a ten jest taki, że KH Energa zakończył sezon na 5. pozycji.
Czy sezon był dobry, czy nie, no jakby nie ma znaczenia, ta runda zasadnicza jest, ale jakby później w playoffie jest nowy start i po raz kolejny odpadamy w tym ćwierćfinale. Także no jedynym na pewno pozytywem jest to, że mieliśmy fajną serię zwycięstw. Nie pamiętam, kiedy w Toruniu była taka seria zwycięstw, no ale tak jak mówię, kiedy się zaczyna playoff, ten sezon zasadniczy idzie w niepamięć i nikt nie pamięta, czy mieliśmy 10 czy 11 zwycięstw pod rząd. Przegraliśmy w ćwierćfinale i znowu zakończyliśmy na tym etapie sezon.
Yeah, it was okay. I think too bad I was out couple of
Było okej. Żałuję, że przez kontuzję straciłem kilka tygodni i jedną rundę czy nawet półtorej.
one round or 1.5, maybe like that.
Ogólnie jestem zadowolony z mojego sezonu.
But I think I'm pretty happy with my
Oczywiście oprócz końcówki. Uważam, że jako zespół, który tworzyła ta grupa zawodników, mieliśmy zdecydowanie więcej do zaoferowania.
season. But yeah, I'm not so happy with them because I think we just this team and this group of guys, we have so much more to give.
I nikt z nas nie przypuszczał, że tak szybko odpadniemy i tak szybko będziemy rozjeżdżać się do domów.
And I was never expecting going home like now.
Rusłan Baszyrow, Baszyrow, Baszyrow i gol! Gol 1-0 dla toruńskiej drużyny i deszcz pluszaków zalewa taflę toruńskiego Tortoru.
Oczywiście, że były przyjemne momenty, sama ta drużyna, sama atmosfera w szatni, to było coś niezapomnianego, to co chodziliśmy gdzieś razem, dużo fajnych emocji, nie wiem, jak to opisać, po prostu miałem dużo przyjemności i mam nadzieję, że w przyszłości też z tymi chłopakami będę grał w jednej drużynie i no, atmosfera naprawdę zrobiła się fajna.
Syty, świetnie do Dyski, a gol! Svensson cudownie interweniuje, instynktownie, bo nie widział krążka, ale zdołał obronić się, strzał na pustą bramkę i jest gol!
Mikołaj Syty!
Oczekiwaliśmy lepszego wyniku, że do półfinału wejść i zrobić tą historię. Myślę, że sam sezon był nie taki zły, że skończyliśmy na piątym miejscu i sama gra też, wiadomo, byli gorsze momenty, byli lepsze, ale myślę, że dla kibiców to była gra, którą oni oczekiwali w sezonie, a w playoffach niestety nie udało się nam i chcieliśmy podziękować kibicom za ich wsparcie, bo była niesamowita atmosfera.
Wielkie brawa dla Torunian, walczyli naprawdę bardzo dzielnie. To była najbardziej emocjonująca seria ćwierćfinałowa. Pozostałe przecież zakończyły się w 4 spotkaniach. Tutaj 6 gier potrzeba było do wyłonienia triumfatora, no ale za wrażenie artystyczne, za walkę punktów ani zwycięstw się nie daje. Jastrzębianie byli lepszą drużyną w tej serii i oni zakwalifikowali się do półfinałów. Brawa dla triumfatorów, ogromne brawa także dla tych pokonanych.